Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, na kolejny film z Army trzy Aplikacji Escalation Pani. Odgadłem, dlaczego nie mogliśmy pokonać ostatnio misji. Oczywiście Arma stwierdziła, że każdy pojazd musi zostać zniszczony. Dzisiaj przed chwilą to odkryłem. trzy, dwa, jeden. Um. E? O.
Crossroads, we've beaten back the enemy offensive.
Outstanding work, Nomad. Rally up with the rest of the troops near Kappa. Out.
Czy to jest koniec? Czy to odcinek to koniec misji? Tak, myślę, że tak.
Clear.
Czysto, gdzie mam odejść? Chciałem tutaj.
Four, fall back.
Ja zrobiłem. Myślałem, że się nie da. I w ogóle skończyliśmy misję na poziomie naszej drużyny większym jak poprzednio. Straciłem chyba tylko dwóch członków drużyny, więc nie jest źle. Akceptowalne straty. Misja ukończona. Udało ci się zająć Kalohori i pobliski obszar, a po zajęciu lotniska stolicy oraz północno-wschodniego terytorium siły Nato są bliskie wyeliminowania jednostek A S Altis. Przy odrobinie szczęścia możemy to zakończyć, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Tak. I z tego co patrzyłem, to jest przed, ukończyliśmy, ukończyliśmy właśnie, przepraszam, właśnie przedostatnią misję kampanii. Tam jest ostatnia misja. Raj odnaleziony. Co później? Kolejne wstrząsy.
All elements, we're moving out. Converge on the main road, grid two one eight one eight zero. Crossroads out. Cap. Keep copy.
Lieutenant, what the fuck? Where are you?
I'm... Checkpoint two one zero one eight nine.
Lieutenant James?
Wiecie, ja w ogóle go nie, ja nie słyszę w ogóle dźwięków e, tych, co przy nas. Dźwięk.
Soldier, one hundred meters, front.
Lieutenant! Respond! God damn it!
Co w ogóle jest? Teraz tak. Eee, możemy albo odszukać Jamesa, albo dołączyć do sił NATO. Z racji tego, że to jest ostatnia misja, możemy albo atakować tutaj, ale ja pójdę szukać Jamesa. Wypisz. To jest, czekaj. Tam. I oczywiście możemy też wczytać tę rozgrywkę i tego. Czy nie, nie będę wczytywał, ale sam fakt, szukamy Jamesa, typy, on nas lubił akurat. Jeśli chodzi o to. To jest tam, jeden dwa kilometra, jedziemy. Tym jest. A James tak trochę, no nie za dobrze słyszałem go. A i czekajcie, jeszcze ustawię sobie e, trudność. Miny. Znacznik wyświetl. I na mapie mam jeszcze moich. Fajnie te, te y, anteny latają lewo, prawo, zależy jak się te wiemy. Ja w sumie zapiszę, bo nie wiem, co mnie tam czeka. To jest w sumie ostatnia misja, ty. Tak, w ogóle ja jadę na pałę. Nie wiem, co się dzieje, ale to jest ostatnia misja. Kocham ale fajne na godzinę, której odjebało. Tam leżysz.
Over here.
Kerry! Kerry! There's not much time.
Fuck, man. What happened? What is this place?
Shut the fuck up. Listen, Kerry. In the base, there's something. A, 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 a truck. You'll know it. When you see it, you'll know.
Lieutenant, respectfully, what the fuck are you talking about?
Take it to Miller. He's... he's north of here.
Miller? Where? Where north of here?
Two zero zero. Two zero zero. Ruins. We tried. We...
Lieutenant! Lieutenant! Fuck!
Ruscy? To są Ruscy. Kurwa, oni zaatakowali oddział ruskich. Jest Brytol. Zaatakowali oddział ruski. Co ja mam? Nie. Mały? Wały. Amunicji? Sześć magów. Nie, no sześć magów. Dobra. Niepełnych. No dobra. Chciałem jechać. Tu jest baza. A, ja będę napierdalał C S A T teraz, tak? Mieć wyjebane w Brytoli, tak i się słuchać dowództwa, ale... Ta baza. To jest armii napisana na tym plecy. Atakują mnie. E. Dobra, spróbuję, ale ja mam ten... A koga? To coś... Ten typek miał coś takiego,
A
A koga? Poradzę sobie tym, co... Sorry, James. Wiemy.
What have I gotten myself into?
No właśnie, co tu
Just what in the hell is taking so long? Carrie, are you there? Respond.
That's enough of that.
No idę. czternaście. No wiecie, no zawsze można się wczytać na sam początek misji, zrobić outcome, wygra, będziemy za to i mogę przejść e, drugim sposobem tą kampanię. Chyba tak nawet zrobię. Ruscy. Ale są też jakoś dziwnie ubrani. A są tu tutaj Brytole leżą, nie? A tutaj ten jeden. Powiedz mi, miałeś może... Ja kurwa wszystko mam. Jakbym trafiał. Wow. Dobra, zapiszmy grę. Tam. A, o, leczmy się, zaraz ten. Opat, zaraz weźmiemy jakiegoś Bryta. Normalny alkohol, niestety. Ani. Jakie flory. Nic nie jest. Dobra, wie, jakaś ciężarówka, tak? Tam jest jakaś ciężarówka, chyba nie. Chyba o tamto obok chodzi. Co tu się stało z liśćmi? Prawej chodzi.
Ciężarówka jest gdzieś tu. Chodzi ogólnie. Sterna. Ranny jest. To jest gwardyjska spadochronówka, ty. Faktycznie. Kolejny Brytol leży. A, o, masz ten lepszy.
It's gotta be it.
Oto. Zapiszmy grę. Co tu się dzieje? Co to jest?
Jesus Christ, what is this thing?
Lewo, dobra. Strzelają do mnie. W ogóle wiem, co to jest za ten. Co to jest za miejscówka, bo ja tutaj robiłem koopa jednego moim znajomym. Akurat kojarzę tą miejscówkę z tego wyglądu. Spodziewałem się, że to jest tutaj w kampanii załączone. Ogólnie Kerry mówi what the heck is this thing, ponieważ tutaj nie ma do końca e, takiej samej tekstury jak w kampanii. W kampanii podstawowej armii, pojechać tam, tak. W podstawowej armii ta, ma, ta ciężarówka ma jakąś machinę na swoim, na swojej pace. Tutaj tego nie ma. To jest jakby po prostu taki kamaz, który wiecie, jest, bo jest. Czyli taki techniczny bardziej. Jedziemy do Millera. Ja też zrobię osobny odcinek, czyli będzie koniec kropka dwa zero, gdzie przejdziemy po prostu standardową misję. Eee, no myślę, że to jest ostatnia misja, albo chyba po napisach jeszcze była ostatnia misja. Okej, ja się wyciszam.
Miller.
Ah, Kerry. You certainly do have the tendency to show up unexpectedly.
Old habits die hard.
Hmm. Well, I'll take it from here.
Not so fast. I think you owe me some answers.
You do well to refrain from threatening me.
This is what it's all been about, isn't it? Stratus, Mike two six, the airport, everything. You sabotaged the invasion.
We needed more time.
For what? To find this? What is it?
That's classified.
Fuck you, it is!
Kerry, I swear, once more and I'll drop you where you stand! Think about it. When was the last time this region experienced tremors like these? There's been at least a dozen in the last few days alone.
What? No, Miller, that's not good enough. I...
Question time's over.
All units, we've got multiple unknown contacts approaching the northern coast. Stand by. We might have a problem here.
Tell you what, I like you, Kerry. I'll be back in an hour. If you're still here, I'll give you a way out. Things are about to get ugly. I'd suggest you keep your head down.
All units, multiple hostile aircraft inbound.
This is Echo two one, confirmed. We're trying to... Mayday, mayday, go for one, going down!
Copy four one.
Crossroads, we're under heavy assault. We can't...
one one, say again, over. All units, all units, tactical withdrawal. I say again, get your guys out of there.
Crossroads chyba umarło. A tutaj macie cały zestaw Czechów, bo Bohemia Interactive, jak sama nazwa mówi, jest z Czech. E, <clears throat> ja przejdę, ja przeczekam te napisy. E, I bo wiem, że jest misja po napisach i potem po prostu ja wam je skipnę. Wiecie, takie quicka będziecie mieli do nich, więc ja zaraz wracam. Ja myślałem, że te napisy nie da się ich pominąć. <laughs> Teraz jest endgame. Gra skończona. Tak kliknąłem escape przez przypadek. Dobra. O kurwa, ja na telewizor.
Falcon, it's Kerry. Do you read me? I say again, Falcon, do you copy?
Kerry? Look, the situation has changed. It's too late. What we're dealing with here, I simply cannot take the risk.
To kurwa too late. Piesek!
We can't return to the war zone. I'm sorry. You're on your own.
What? Are you fucking kidding me? Fuck you, Miller. I risked my ass, saved your life. What? All for a fucking suicide mission? Miller? Respond! Just what the hell was this all about? Falcon, god damn it, do you read me?
Chyba nic nie widzę, nie mam, nie mam noktowizora.
Son of a bitch.
O shit happens, gdzie jestem?
Sergeant Carey to any nearby units. Does anyone read? Please respond. Anybody.
To jest.
Shit, I've got to get out of here. Okay, keep calm.
Ból czuję.
Best bet'll be to find some boat. Maybe catch an evac heli.
A ja o płot się kurwa zahaczyłem.
Ports and L Z should be marked on my map, but I better stay the hell out of trouble.
Chyba się zaczepiłem. Owce. Tam coś stoi. A, wszystkie porty mam zaznaczone, żebym mógł stąd spierdalać. Niska dla śmigłowców i tak dalej, i tak dalej. Żołnierz. Ład. Okej. Okay. Z Ruskiem. Miałeś. Miałeś buffa. Ktoś miał ten. Tak. Masz mało. A, dobra. Sytuacja taka, że trzeba spierdalać, więc jedziemy gdzieś tutaj. Okej. Jedziemy tam. To jak to ten dojadę? Muszę zawrócić. Tak. Sorry, owco. A coś zgubiłem. Nie, dobrze, jadę prosto. Żebym jeszcze miał noktowizor. Kur... Taki, wszędzie coś. Samochód.
Wysiądź i powiedz mi, że masz kurwa coś w środku. Nic nie masz, dobra, to jadę tym. Weź kopułę opcjonalnie. Sprawdzę. Zobaczymy. Zapiszę grę i pojadę tam. Ja nie mogę zapisywać tej misji. Słuchajcie, czy ja znowu zmieniło mi się opcję? Tak. Nie mogę zapisać w tej misji. Okej, czyli jest one, jakby one chance tutaj. Chuj, dobra, spróbujemy. Coś to ją prawie wyczyściłem, nie? Prawie. Może teraz znowu tam są jacyś wrogowie, bo się porespili. Flara poszła w górę. A pewnie dostanę strzała i się skończy. Jeszcze coś widział, żebym miał chociaż ten chujowy noktowizor. Da się, nie da się? Ja gammę podkręcę, żebyście też... Bo wy pewnie jeszcze gorzej widzicie jak ja. Ja gammę pod obraz. Gammę, żebyście chociaż coś widzieli, o. Ja widzicie dalej. Opcje, grafika, obraz, jasność, pyk, gama na... To jest jakieś, to jest teoretycznie oszustwo, aha, bo tylko ja to widzę chyba. Bo O B S tego nie widzi, ale dobra. Eee, na razie, dopóki nie znajdę noktowizora, tak będzie, wiecie? Ja wiem, że mam latarkę, ale zaraz tu będą wrogowie. Coś tu jest... No, wiedziałem, że tak się skończy. Koniec, Kerry zginął. E, nie, nie, tak to się nie skończy, więc jeszcze raz to robimy. Zaraz do was wracam.
Cześć Mariusz, mnie dzisiaj w pracy nie ma, musisz dzwonić do Krzyśka. Dzisiaj mam wolne, jutro będę normalnie. No na razie spoko.
Falcon, it's Kerry.
Dobra, jesteśmy z powrotem.
Do you read me?
Od razu lecę tam.
I say again, Falcon, do you copy?
Piesiek! Piesiek!
Kerry?
Jest! Ja go zaraz poświecę.
Look, the situation has changed. It's too late. What we're dealing with here, I simply cannot
Słuchajcie. Też nie, niech granata będzie.
turn to the war zone.
Patrzcie, piesek!
I'm sorry. You're on your own.
Nie to!
What? Are you fucking kidding me?
Piesiek!
Fuck you, Miller.
Piesiek!
I risked my ass, saved your life.
Piesiek! Dobra, idziemy.
What? All for a fucking suicide mission? Miller? Respond! Just what the hell was this all about? Falcon, god damn it, do you read me?
Miller mnie wychujał po prostu, nie?
Son of a bitch!
Miller mnie wychujał.
Sergeant Carey to any nearby units. Does anyone read? Please respond! Anybody!
Jedziemy jeszcze raz do kopuły.
Shit, I've got to get out of here. Okay, keep calm. Best bet'll be to find some boat and catch an evac. Ports and L Z should be marked on my map, but I better stay the hell out of trouble.
Ja pojechałem. Prawo bardziej. Tak, powinienem uciekać. Ale tak czy siak. Sprawdzę tę kurwa kopułę. I w sumie... Aha, ja muszę przejść tą misję, więc ja teraz tak, panowie i panie. Ja się z wami pożegnam. Tutaj. Zakończę ten odcinek. Będę z wami żegnam i widzę się od, w następnym odcinku, od razu go nagrywam, więc na razie cześć i do widzenia.